Sprzątasz, sprzątasz, organizujesz. I za chwilę wygląda na to, że huragan już minął. Rzucony but, mokry ręcznik na łóżku, naczynie w zlewie, coś nie na miejscu. Brzmi znajomo? Jeśli mieszkasz z kimś, kto jest bałaganiarzem, wiesz dokładnie, jakie to uczucie. Bycia zawsze powtarzając to, co właśnie zrobiłeś. Ale powiem ci coś. Porządek w domu jest możliwy, nawet jeśli ci, którzy z tobą mieszkają, nie współpracują. I nie, nie oznacza to walki, ani rezygnacji z posiadania domu takiego, o jakim marzysz. Oznacza zrozumienie dynamiki współżycia, stosowanie inteligentnych strategii i naukę dbania o dom bez dźwigania wszystkiego samotnie na plecach. W tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak postępować z ludźmi, którzy robią bałagan, a mimo to udaje im się utrzymać lekką rutynę, bez stresu i sprawnie funkcjonujący dom. Pomiędzy tym jest wskazówka całkowicie zmienia grę, a druga osoba nawet tego nie zauważa. Poważnie, będziesz chciał to zastosować dzisiaj. Zostań ze mną do końca, bo spokój w Twoim domu może być znacznie bliższy, niż się wydaje. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego utrzymanie porządku w domu wydaje się codzienną walką, skoro mieszkasz z osobą, która panuje bałagan? Porządkujesz szufladę, a następnego dnia jest ona przewrócona. Złóż ręczniki, ktoś tam i tak pójdzie i je wszystkie ułoży. Zmywasz naczynia i nagle w zlewie znów są trzy naczynia, jakbyś mieszkał z tobą antyorganizacyjny człowiek. I wtedy zaczyna się cykl. Próbujesz sobie ze wszystkim poradzić sam, bo jeśli ty tego nie zrobisz, nikt tego nie zrobi. Ale to cię męczy, irytuje i w głębi duszy odbiera ci spokój we własnym domu. I najgorsze, często ci, którzy z tobą mieszkają, nawet nie zdają sobie sprawy, jak bardzo wpływa na ciebie ten ciągły bałagan. Ale spójrz, to nie znaczy, że musisz żyć w tym chaosie i dźwigać świat na swoich ramionach. Organizacja domu to nie musi być twój własny ciężar. A dzisiejszy film ma ci dokładnie to pokazać, jak stworzyć praktyczne strategie utrzymania porządku, nawet jeśli nie wszyscy pomagają tak, jakbyś sobie tego życzył. Porozmawiamy o tym, jak radzić sobie z różnymi profilami niechlujnych ludzi, od roztargnionych po opornych. Jak stworzyć systemy, które działają same, przy minimalnym wysiłku. I co najważniejsze, jak w tym wszystkim zadbać o swoje zdrowie psychiczne, bo zasługujesz na życie w domu, który cię wita, a nie w domu, który cię męczy. Aha, i zwróć uwagę, piąta wskazówka, ponieważ jest to kluczowy obrót, to taki rodzaj postawy, który zmienia zachowanie innych ludzi bez konieczności żądania lub narzekania i który przynosi wymierne rezultaty w życiu codziennym. Więc weź głęboki oddech, weź długopis i papier, jeśli chcesz, i chodź ze mną, aby odkryć, jak utrzymać porządek w domu, nawet jeśli dzielą przestrzeń z ludźmi, którzy, cóż, powiedzmy, nie przejmują się organizacją tak bardzo jak ty. Wskazówka jeden.
Zaakceptuj fakt, że druga osoba nie zmieni się tylko dlatego, że tego chcesz. Może to być jedna z najtrudniejszych prawd, z którymi trzeba się zmierzyć, ale jest to także pierwszy krok, aby przestać się męczyć. Kiedy mieszkasz z kimś, kto jest bałaganiarzem, naturalną tendencją jest chęć edukowania tej osoby. Pokaż, że ubrania można łatwo złożyć, że nie zaszkodzi odłożyć to, co wyjęte, że wyniesienie talerza do zlewu zajmuje dwie sekundy. I oczywiście masz rację, ale jest tam problem. Czekanie, aż inni zmienią się w swoim czasie i na swój własny sposób, jest receptą na frustrację. Rzeczywistość jest taka, że każdy człowiek ma zupełnie inny rytm, poziom świadomości i stosunek do bałaganu. Niektórzy ludzie dorastali bez odniesień organizacyjnych. Inni po prostu nie postrzegają bałaganu jako czegoś, co należy rozwiązać. Co się więc dzieje, gdy nalegasz, narzekasz lub żądasz? Opór. Druga osoba zamyka się, ty się złościsz, a dom staje się polem bitwy, przeciwieństwem harmonii, której tak bardzo szukasz. Dlatego pierwsza wskazówka brzmi: zaakceptuj fakt, że druga osoba nie zmieni się tylko dlatego, że tego chcesz. Nie oznacza to dostosowywania się do chaosu, ale zrozumienie, że zmiana musi wynikać z niego, a nie z twoich żądań. Dzięki temu zrozumieniu przestaniesz walczyć z falą i zaczniesz budować mądrzejsze rozwiązania, które działają z mniejszym tarciem. W praktyce może to oznaczać rozpoczęcie przejmowania kontroli nad niektórymi obszarami domu z większą autonomią, bez oczekiwania natychmiastowej współpracy. Na przykład, jeśli w szafce w łazience panuje bałagan i to ty używasz jej najczęściej, być może zorganizowanie jej w sposób, który ci odpowiada, będzie bardziej produktywne niż czekanie, aż ktoś inny zmieni sposób przechowywania rzeczy. Co więcej, gdy zdejmiesz ciężar ciągłego ładowania, poprawia się twoja energia. Często sam ten ruch zaczyna generować zmiany w zachowaniu drugiej osoby. Nie z obowiązku, ale pod wpływem. Bezpośrednia korzyść z takiego podejścia: mniej stresu, mniej frustracji i dużo większa klarowność emocjonalna. Przestajesz walczyć z osobowością drugiej osoby i zaczynasz tworzyć system, który działa pomimo niej. A to jest pierwszy krok do osiągnięcia pokoju. Nawet życie z kimś, kto nie współpracuje tak, jakbyś tego chciał. Wskazówka dwa. Twórz wizualne, łatwe w utrzymaniu systemy. Jeśli mieszkasz z kimś, kto jest bałaganiarzem, być może zauważyłeś jedną rzecz. Im bardziej skomplikowany sposób przechowywania czegoś, tym mniejsza szansa, że dana osoba będzie współpracować. Prośba o złożenie, uporządkowanie według kolorów, otwarcie szuflady, prawidłowe włożenie. Wiele razy jest to po prostu proste, to się nie stanie. Istnieje jednak skuteczne wyjście z tej sytuacji. Przekształcenie organizacji w coś tak wizualnego i tak prostego, że nawet ci, którym nie zależy na porządku, zaczynają współpracować, nie zdając sobie z tego sprawy. To tutaj systemy wizualne i łatwe w utrzymaniu Zamiast wymagać szczegółowej organizacji, nacisk zostaje położony w funkcjonalność i praktyczność. I dotyczy to wszystkiego, od salonu po łazienkę, od kuchni po sypialnię. Chcesz praktyczny przykład? Zamiast prosić kogoś o prawidłowe złożenie ręczników i ułożenie ich w szafie, co powiesz na użycie koszy lub oznaczonych pudełek do porządkowania, do których wystarczy wrzucić ręcznik? Gotowy. Jest zorganizowany tak, jak jest i sprząta tak, jak tego potrzebujesz. To działa i nie zużywa się. Inny przykład. Buty rzucane po domu, duży kosz przy wejściu załatwi sprawę lub mebel pomocniczy z łatwo dostępnymi niszami. Nie ma sensu tworzyć wymyślnych rozwiązań, jeśli są trudne do naśladowania. Sekret polega na dostosowaniu systemu poziom usposobienia drugiej osoby, a nie do jego idealnej organizacji. A oto bonus. Etykiety są potężnymi sojusznikami. Kiedy piszesz skarpetki, ładowarki, brudne ubrania, klucze, mózg łatwiej kojarzy to miejsce ze swoją funkcją. Pozwala to uniknąć wymówek typu nie wiedziałem, gdzie to umieścić i sprawia, że nawet najbardziej oporni ludzie zaczynają współpracować, nawet jeśli nie zdają sobie z tego sprawy. Bezpośrednia korzyść z tego podejścia jest ogromna. Zmniejszasz codzienne tarcie, zyskujesz większą kontrolę nad organizacją swojego domu i zaczynasz budować zrównoważony system, który nie zależy od dobrej woli innych, ale od efektywności działania środowiska, a to w dłuższej perspektywie pozwala odzyskać czas, energię i spokój. Bo kiedy dom ułatwia życie, nawet ci, którzy robią bałagan, zaczynają sprzątać. Bez dramatów, bez walk, po prostu z inteligencją. Wskazówka trzy. Wybierz swoje bitwy i nie próbuj kontrolować wszystkiego. Kiedy żyjemy z kimś, kto jest bałaganiarzem, bardzo łatwo wpaść w pułapkę pragnień kontrolować wszystko. Każdy przedmiot nie na swoim miejscu wydaje się oznaką braku szacunku. Każde brudne naczynie staje się powodem irytacji i stopniowo stajesz się osobą, która zawsze marszczy brwi, zawsze poprawia, zawsze jest zmęczona, ale ma to wysoką cenę, twoja pokój. Bo nawet jeśli uda ci się utrzymać porządek, wewnętrzne uczucie ciągłego zmęczenia, jakbyś zawsze był w stanie wojny z domem i z tymi, którzy w nim mieszkają. Dlatego ta wskazówka jest tak ważna. Musisz się tego nauczyć, wybierz swoje bitwy. Nie wszystko trzeba rozwiązać. Nie każdy zagubiony ręcznik zasługuje na poprawę. Nie każdy pantofelek na środku pokoju musi stać się kazaniem. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla siebie i swojego domu, jest niech to minie. Nie oznacza to bycia biernym ani akceptowania życia pośród chaosu. Oznacza to bycie strategicznym. Wybierz to, co naprawdę ci przeszkadza, naprawdę, i skup się na tym. Na przykład, jeśli w nocy nie możesz znieść brudnych naczyń w zlewie, uzgodnij z drugą osobą, że będzie to priorytetem, ale w zamian może zaakceptujesz fakt, że sofa ma niechlujne poduszki. To równowaga, to handel emocjonalny.
W praktyce daje to ogromną swobodę. Przestajesz czuć się zobowiązany do naprawienia wszystkiego. Zaczynasz tolerować drobne niedoskonałości, nie kradnąc przy tym twojej energii. I co zaskakujące, współistnienie poprawia się, bo kiedy ty przestań ciągle za wszystko ładować, nastrój staje się lżejszy, a druga osoba również czuje się bardziej chętna do współpracy. Bezpośrednia korzyść z tego wyboru jest ogromna. Zachowujesz zdrowie psychiczne, ograniczasz konflikty i zaczynasz żyć w bardziej harmonijnym domu, nawet jeśli nie jest on w stu procentach taki, jakbyś sobie tego życzył. A chcesz wiedzieć? Czasami osiemdziesiąt procent to więcej niż wystarczająco, aby żyć w spokoju. Ponieważ w ostatecznym rozrachunku posiadanie zorganizowanego domu oznacza także wiedzę, co można, a czego nie można zorganizować w każdym momencie. Wskazówka cztery. Angażujcie się nawzajem w drobne zadania i doceniajcie każde działanie. Jednym z największych błędów, jakie popełniamy, gdy mieszkamy z kimś, kto jest bałaganiarzem, jest próba przekonania go długimi argumentami, krytyką lub ciągłymi żądaniami. Co się dzieje? Ona zamyka. Oddalić się, a atmosfera w domu staje się coraz bardziej napięta. Istnieje jednak inne podejście, znacznie skuteczniejsze. Stopniowo włączaj tę osobę do prostych, konkretnych zadań, które mają dla niej sens. I tutaj tajemnica nie polega na żądaniu, ale na zaangażowaniu. Działa to w ten sposób. Zamiast mówić, musisz więcej pomagać w domu, co jest niejasne i budzi opór, możesz powiedzieć, czy możesz dzisiaj odłożyć naczynia z suszarki? To mi bardzo pomoże. Jest bezpośrednia, punktualna i mniej przypomina opłatę, a bardziej współpracę. A kiedy zadanie zostanie wykonane, choćby w inny sposób niż twój, wartość, powiedz dziękuję, to bardzo mi ulżyło. Dziękuję, że zrobiłeś to dzisiaj. To pozytywnie wzmacnia działanie i stopniowo tworzy w drugiej osobie wrażenie, że uczestnictwo nie jest ciężarem, ale częścią bycia razem. I nie lekceważ małych zadań, wynoszenia śmieci, suszenia zlewu, zbierania ubrań z kolejki. Czasami ludzie nie pomagają, ponieważ myślą, że muszą zrobić wszystko i czują się przytłoczeni, zanim w ogóle zaczną. Ale kiedy zrozumie, że może wnieść swój wkład coś praktycznego i szybkiego, szansa na zaangażowanie znacznie wzrasta. Kolejnym skutecznym trikiem jest zróbcie to razem, przynajmniej na początku. Czy powinniśmy szybko złożyć te ubrania, zanim serial się wczyta? Wydaje się to głupie, ale stwarza poczucie partnerstwa, a to pierwszy krok do zmiany kultury domu. Bezpośrednia korzyść z tej strategii: tworzysz wolne od napięć środowisko współpracy. Druga osoba zaczyna czuć się częścią procesu i nie wywiera na niego presji. I atmosfera w domu się zmienia. Rutyna staje się lżejsza i bardziej płynna, a opieka domowa przestaje być samotną wojną, a staje się zbiorowym ruchem, nawet jeśli w małych dawkach. Bo na tym właśnie polega wspólne życie. Nie chodzi o zmuszanie, ale o zapraszanie.
A każda prawdziwa zmiana zaczyna się w sposobie, w jaki się komunikujemy. Wskazówka pięć. Stwórz własną przestrzeń. Czystą, zorganizowaną i na swój sposób. Kiedy cudzy bałagan zaczyna wdzierać się we wszystko, poczucie braku kontroli wzrasta. Wchodzisz do kuchni i wszystko jest nie na swoim miejscu. Przechodzi przez pokój i widzi porozrzucane wszędzie rzeczy. Idziesz do łazienki i masz ochotę wziąć głęboki oddech przed wejściem. I co to na ciebie robi? To cię wyczerpuje, to cię wyczerpuje, to cię irytuje. I stopniowo czujesz, że nie masz w domu zakątka, w którym możesz oddychać w spokoju. Dlatego ta wskazówka jest tak ważna. Miej przestrzeń, która będzie tylko twoja, gdzie będziesz mieć pełną kontrolę nad organizacją, sprzątaniem i energią. Może to być róg pokoju, toaletka, biurko, szafa lub szuflada. Nie musi to być cały pokój. Ważne, żeby było to miejsce, na które patrzysz i myślisz, tutaj rządzę, tutaj oddycham. Ta przestrzeń jest twoim punktem równowagi w domu. Schronienie, przypomnienie, że masz władzę nad swoim otoczeniem, nawet jeśli nie wszystko wokół ciebie współpracuje. A wiesz, co jest piękniejsze? Zakątek ten, odpowiednio pielęgnowany, zaczyna wpływać na wszystko inne. Dodaje odwagi do dalszego działania. Inspiruje innych, nawet jeśli subtelnie. A co więcej, on przywraca poczucie autonomii, który czasami kradnie bałagan. W praktyce oznacza to poświęcenie czasu na utrzymanie tej przestrzeni w czystości, piękna i wyglądu własnego. Dodaj świecę, roślinę, przedmiot dekoracyjny, który lubisz, zorganizuj to na swój sposób i chroń tę przestrzeń ostrożnie, bez poczucia winy i bez uzasadnienia. Jest twój i to wystarczy. Bezpośrednia korzyść z takiego podejścia jest emocjonalna i głęboka. Tworzysz miejsce uziemienia, w którym ładujesz baterię. A kiedy mamy czym oddychać, wszystko wydaje się lżejsze. Bałagan drugiej osoby nie wydaje się już tak przytłaczający. A dbanie o dom przestaje być ciągłym ciężarem, a staje się możliwym, pełnym szacunku i życzliwym wyborem. Bo porządek w domu to nie tylko kwestia przestrzeni. Chodzi o to, jak się w tym czujesz i zasługujesz na to, żeby czuć się dobrze. Wskazówka sześć. Użyj przykładu jako cichego narzędzia do transformacji. Czasami rozmawiamy, wyjaśniamy, żądamy, powtarzamy i nic się nie zmienia. Ale czy wiesz, co ma o wiele większy wpływ niż słowa? Przykład. Tak, może wydawać się powolny, ale jest cichy, zakaźny. A jeśli jest wykonywana konsekwentnie, przemienia bardziej niż jakiekolwiek kazanie. Pomyśl razem ze mną. Starannie sprzątasz zakątek domu, sprawiasz, że wszystko jest piękne, funkcjonalne i ładnie pachnie. Nie narzekaj, nie wytykaj, po prostu tak jest. Mija kilka dni i ci, którzy z tobą mieszkają, zaczynają to zauważać. Reakcja może nie nastąpić natychmiast. Na początku mogą być nawet żarty, ale w głębi duszy osoba poczuje różnicę. Środowisko staje się jaśniejsze i przyjemniejsze.
I to już samo w sobie zaczyna mieć wpływ. To jak zasiać ziarno. Nie zmuszasz kwiatu do narodzin, ale podlewaj go, dbaj o niego, daj mu światło. I pojawia się w swoim czasie. To samo dzieje się z zachowaniem osób, które z tobą mieszkają. Kiedy drugi widzieć, czuć i żyć korzyści płynące z organizacji, nawet bez ponoszenia zarzutów, zaczyna zdawać sobie sprawy, że może warto też współpracować. Prawdziwy przykład. Zaczynasz porządkować tylko swoją część garderoby. Po twojej stronie wszystko na swoim miejscu, złożone i łatwo dostępne. Po stronie drugiej osoby wszystko jest schrzanione. Z biegiem czasu porównanie wizualne powoduje niewielki dyskomfort, ale to nie dyskomfort powoduje kłótnię. To taki, który sprawia, że myślisz, to też mógłbym ulepszyć. Efekt ten ma miejsce, ponieważ ludzie lepiej reagują na to, co im odpowiada przeżyć emocjonalnie, niż to, co słyszy racjonalnie. A to zastosowane do organizacji domu jest jednym z najpotężniejszych sposobów zmiany zachowania innych ludzi bez konfrontacji. Bezpośrednia korzyść z takiego stanowiska: utrzymujesz relacje, utrzymujesz spokój w domu, a nawet inspirujesz prawdziwe zmiany. Od wewnątrz na zewnątrz, a nie od zewnątrz. Stajesz się punktem równowagi w domu i stopniowo otoczenie zaczyna podążać za nim, bo w ostatecznym rozrachunku przykład nie zmusza, on zapraszać, a każde zaproszenie sformułowane z zachowaniem stałości i szacunku ma o wiele większą siłę niż jakiekolwiek żądanie. Wskazówka siedem. Przenieś swoją uwagę z frustracji na dbanie o siebie. Czy zauważyłeś, że kiedy za bardzo skupiamy się na bałaganie innych ludzi, dystansujemy się od siebie? Każde danie nie na miejscu staje się wyzwalaczem. Każdy element ubrania rzucony na podłogę cię irytuje. Spędzasz cały dzień, próbując zachować kontrolę nad domem i na koniec czujesz, że straciłeś kontrolę nad sobą. Dlatego ostatnia wskazówka jest być może najważniejsza ze wszystkich. Zmienić ostrość. Przestań marnować tyle energii, próbując naprawić to, co robi ktoś inny. I zacznij wykorzystywać tę energię we własnym samopoczuciu. Ponieważ kiedy dbasz o siebie, środowisko wokół ciebie w naturalny sposób zaczyna reagować inaczej. Nie oznacza to porzucenia domu i udawania, że wszystko jest w porządku. Oznacza to umieszczenie organizacji we właściwym miejscu w swoim życiu, jako coś, co ci służy, a nie dominuje. Jeśli dzisiaj nie udało ci się doprowadzić sali do perfekcji, ale udało ci się w ciszy napić kawy w swoim schludnym kąciku, to już zwycięstwo. Jeśli łazienka jest kiepskiej jakości, ale udało ci się odetchnąć głęboko, zapalić świeczkę, posłuchać dobrej muzyki podczas zmywania naczyń, to żyjesz i dom się dostosowuje. Tworzenie rutyny pielęgnacji domowej to także tworzenie rutyny pielęgnacji dla siebie. I ta równowaga zmienia wszystko. Kiedy nadasz sobie priorytety, zmęczenie maleje, złość ustępuje lekkości, A to, co wcześniej wydawało się nie do zniesienia, staje się tylko szczegółem. Zdajesz sobie sprawę, że desorganizacja innych ludzi nie musi zaburzać twojego wewnętrznego świata. I co więcej, kiedy czujesz się dobrze ze sobą, inni to zauważają. Twoja energia się zmienia. Z biegiem czasu ta wewnętrzna zmiana zaczyna powodować także zmiany zewnętrzne, w tym w postawie osób, które z tobą mieszkają. Bezpośrednia korzyść z tego wyboru ma charakter przemieniający. Uwalniasz się od wyczerpania, zyskujesz jasność emocjonalną i zaczynasz żyć w domu, który nawet niedoskonały wita cię, wspiera i reprezentuje. Bo ostatecznie dom zaczyna się w nas, a dbanie o dom, nie zatracając siebie, to największy dar, jaki możesz sobie dać. Czy widziałeś, jak można utrzymać porządek w domu, nawet jeśli mieszkasz z bałaganiarzami? Z tego filmu nauczyłeś się, że sekretem nie jest zmienianie innych na siłę, ani życie w wiecznej wojnie o mokre ręczniki i naczynia w zlewie. Sekret tkwi w wybieraj bitwy, twórz inteligentne systemy, chroń swoją energię i stawiaj opiekę domową na swoją korzyść, a nie przeciwko sobie. Odkryłeś, że możesz mieć spokój bez doskonałości, żebyś mógł utrzymać porządek w najważniejszych sprawach, nawet jeśli nie każdy poświęca swój czas. I tak, cichy przykład, rytuały samoopieki i przestrzenie, o które dbasz z miłością, mają większy wpływ niż jakakolwiek skarga. Teraz pytam, którą z tych wskazówek zastosujesz dzisiaj w praktyce? Powiedz mi o tym w komentarzach i skorzystaj z okazji, aby udostępnić ten film znajomemu lub krewnemu, który jest przytłoczony próbą poradzenia sobie ze wszystkim sam, bo czasami wystarczy nowy wygląd i trochę więcej lekkości. A jeśli ten film pomógł Ci w jakikolwiek sposób, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, ponieważ co tydzień znajdziemy tutaj prawdziwe, praktyczne i przyjazne wskazówki, które pomogą Ci przekształcić Twój dom i Twoją rutynę bez ciężaru, bez perfekcji i ze znacznie lepszym samopoczuciem. Zawsze pamiętaj, nie potrzebujesz nienagannego domu. Potrzebujesz domu, który będzie dla Ciebie odpowiedni. To odzwierciedla to, kim jesteś i szanuj swój czas. Życie z niechlujnymi ludźmi może być wyzwaniem, ale kiedy zorganizujesz się od wewnątrz, nic nie będzie w stanie zdezorganizować cię na zewnątrz.